Dzisiaj sięgamy do Ewangelii Mateusza i czytamy wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego czwartego z ósmego rozdziału tejże Ewangelii. A gdy przybył na drugą stronę do krainy Gadareńczyków, zabiegli mu drogę dwaj opętani, wychodzący z grobów, bardzo groźni, tak iż nikt nie mógł przechodzić tą drogą. I poczęli krzyczeć tymi słowy: cóż my mamy z Tobą, Synu Boży? Przyszedłeś tu przed czasem dręczyć nas? A opodal od nich była wielka trzoda pasących się świń. Wtedy go demony prosiły, mówiąc: jeśli nas wypędzasz, to poślij nas w tę trzodę świń. I rzekł im Jezus: idźcie. A one wyszedłszy, weszły w świnie. I oto cała trzoda ruszyła pędem po urwisku do morza i zginęła w wodach. A pasterze uciekli i poszedłszy do miasta, opowiedzieli wszystko, także i to, co się stało z opętanymi. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa, a ujrzawszy go, prosili, aby odszedł z ich krainy. Niezwykła historia, jedna z takich, które naprawdę zmuszają do zastanowienia się, ale też jednocześnie historia niezwykle ciekawa. Pokazuje nam bowiem osobę Jezusa Chrystusa trochę z innej strony, albo inaczej mówiąc, objawia nam pewien rąbek tajemnicy o tym, kim jest Jezus Chrystus. Ale po kolei. Jezus udał się z Galilei do krainy Gadareńczyków. Przepłynęli, przepłynęli jezioro Genezaret. I wylądowali w krainie, która tak naprawdę była absolutnie już pogańska. Kiedyś te tereny zamieszkiwali Izraelici. Była to część Samarii, która właściwie była zamieszkiwana przez ludzi, których Żydzi uważali za mieszańców. I rzeczywiście tak było, bo byli po części Żydami, a po części potomkami ludów, które zostały przesiedlone przez okupantów na te izraelskie tereny. Doszło do przedziwnej sytuacji. Ale zanim ta przedziwna sytuacja nastąpiła, musimy wspomnieć o jednej rzeczy. Jezus szedł do łodzi z uczniami po usługiwaniu swojemu narodowi i powiedział: płyniemy. Płyniemy na drugą stronę. Już sam fakt, że mieli płynąć do krainy pogańskiej, no musiał na uczniach zrobić pewne wrażenie. Dlatego, że Żydzi generalnie unikali kontaktów z poganami, z Samarytanami. No ale Pan wydał polecenie. I w naszych Bibliach, mówię o Biblii Warszawskiej, zapisano, że, że nagle zebrała się nawałnica wielka, ale Greka mówi, że doszło do wielkiego trzęsienia ziemi na morzu. No naprawdę, nawałnica a trzęsienie ziemi to nie to samo i tłumacz się nie popisał. Ale to trzęsienie ziemi było szczególne, dlatego że ono było na środku jeziora, Morza Galilejskiego, jak też nazywali go Żydzi. I jedynym jego celem było, a tak wynika z zapisu, zatopienie łodzi, na której byli uczniowie z Jezusem. I uczniowie dobrze to odczytali, natomiast zwracając się do śpiącego Jezusa, wiemy, byli w panice, prosili go o ratunek. Jezus spokojnie zgromił morze, zgromił wiatr i fale i nastała cisza. Zdarzyło się to wszystko w drodze do tej ziemi, w której miało dojść do tych niezwykłych wydarzeń za chwilę. I uświadommy sobie, bo czasami mam wrażenie, że ludzie wierzący myślą, że są tutaj na wczasach na tym świecie, że przeżywają jakąś sielankę. My pewnych rzeczy nie widzimy do przodu, ale Bóg je widzi. Bóg nas prowadzi do pewnych celów. I my nie jesteśmy świadomi tego, co się stanie za miesiąc, za rok. Natomiast nie rozumiemy, dlaczego znajdujemy, spotykamy tak niezwykły opór. Opór w postaci buntu, czy to ludzi, czy to demonicznych jakichś manifestacji. Czasami nam się wręcz osobiste życie sypie i nie bardzo wiemy, czemu tak jest. Przecież nie powinno tak być, myślimy, bo przecież żyjemy z Bogiem. Ale nie rozumiemy, albo nie chcemy rozumieć, że mamy przeciwnika na tym świecie, a jest nim szatan, który jest świadomy pewnych działań, które podejmuje Bóg. I oczywiście on nie może im w żaden sposób zaszkodzić, ale w każdy możliwy sposób próbuje zniechęcić ludzi, którzy zostali przez Boga wybrani do tego, aby wypełnić Jego wolę. I tutaj dokładnie mamy taką sytuację.
Diabeł spodziewał się konfrontacji na terenie, który był całkowicie pod jego kontrolą, ale też wiedział, że przegra tę konfrontację. Więc cóż mógł zrobić? Jedyną szansą dla niego było to, żeby nie dopuścić do tej konfrontacji. Oczywiście szansa była nikła i sądzę, że on w ogóle nie wierzył, że ona na, nastąpi, ale nienawiść, która była w diable, kazała mu działać i działał. Ale to też pokazuje, że diabeł ma moc. Wywołanie trzęsienia ziemi przez diabła nie jest wynikiem jego bezsilności. On ma moc. Ma prawdziwą moc i Bóg się zgadza na to, żeby jej, żeby jej czasami używał. Oczywiście w granicach, które, które On mu wyznaczy, żebyśmy byli tego świadomi. Kiedy łódka ląduje na plaży, po drugiej stronie jeziora Genezaret, widzimy przeciwną scenę. Wzdłuż jeziora miała, była, ciągnęła się droga. Były drogi wokół jeziora, wokół, wzdłuż morza, wzdłuż lasu, wzdłuż rzeki. To były naturalne ciągi komunikacyjne. I ta droga w zasadzie pozostawała od dłuższego czasu nieczynna. Nikt nie chciał tamtędy chodzić, jeździć, ponieważ nad tą drogą panowało dwoje, no powiedzmy ludzi, bo to byli ludzie. Ale ci ludzie byli szczególni. Oni byli wypełnieni demonami. Kiedy Jezus zaczyna z tymi ludźmi rozmawiać, okazuje się, że, że tam nie ma do czynienia z jednym demonem, z dwoma demonami, ale tam jest cały legion, czyli cała masa demonów. Nie wiem, i nikt z nas nie wie, co sprawiło, że ci ludzie byli tak zniewoleni. Nikt z nas nie ma pojęcia, co się przydarzyło tym ludziom w życiu, ale wiemy na pewno, że byli zniewoleni. Mało tego, kiedy demony zobaczyły nadchodzącego Jezusa, to w przeciwieństwie do uczniów i wielu, wielu innych ludzi świetnie rozpoznały, z kim mają do czynienia. I były przerażone, dlatego że one spodziewały się, że Jezus każe im odejść, jak to Biblia różnie nazywa, ale użyjmy określenia w zewnętrzną ciemność. Czyli, że tak naprawdę one zostaną zniewolone, zamknięte i będą czekały na swój niechybnie katastrofalny los.
I tego się spodziewały. Dlatego wołają: przyszedłeś, Synu Boży, nas dręczyć? Ale przecież to nie czas jeszcze, to nie jest ten czas. I druga ciekawa rzecz. Ludzie nie rozeznają pewnych rzeczy, ale demony wiedziały, że to nie jest ten czas. Taka ciekawostka, skąd wiedziały? Skąd wiedziały, że to nie jest jeszcze koniec czasów? No, <clears throat> musimy przyznać z pokorą, że naprawdę my, ludzie, niewiele wiemy tak naprawdę. I powinniśmy bardzo często chodzić w ogromnej pokorze przed Bogiem i w ogromnej pokorze przed innymi ludźmi, bo czasami jak się potrafimy wymądrzać, to wygląda na to, żeśmy wszystkie rozumy pozjadali, a naprawdę niewiele wiemy ani o ludziach, ani o Chrystusie, ani o Bogu, ani o diable nawet, chociaż nie jest to wiedza, która jest do czegoś nam szczególnie potrzebna. Demony przeświadczone o tym, że to może być ich ostatnia chwila, proszą Jezusa: jeśli nas wypędzasz, to poślij nas tę trzodę świń. I co się stało? Jezus powiedział: idźcie, idźcie. I oto mamy taki obraz. Cała trzoda ruszyła pędem po urwisku, wpadła do morza i zginęła w wodach. No wyobrażam sobie dzisiaj, co by uczyniły organizacje dbające o prawa zwierząt. No Jezus by został pewnie aresztowany, ukarany przykładnie za to, że zostały złamane prawa świń. Wcale nie żartuję. Zapewne tak by się to skończyło. Ale pójdźmy dalej. O co Jezusowi chodziło? Jezusowi chodziło o to, żeby uratować ludzi. On tą dwójkę, która była całkowicie zdemonizowana, wyzwolił. Tych dwóch mężczyzn siedziało u jego stóp wolnych. Demony nie miały do nich dostępu. Ale gdyby demony wyrzucił, one mogłyby na przykład zaatakować pasterzy. Jezus nie pozwolił im na to. Pamiętajmy o jednej niezwykle ważnej rzeczy. Syn Boży nie przyszedł na to, żeby zgubić człowieka. Syn Boży nie przyszedł na to, na ten świat, żeby zniszczyć ludzi. On przyszedł nas ratować. Tak było sto lat po Jego odejściu do nieba, dwieście, pięćset, tysiąc i tak jest dwa tysiące lat po Jego odejściu do nieba. Ten czas, który jest czasem pogan, jest jednocześnie czasem ratunku. I dopóki ostatni z pogan nie wejdzie do chwały Bożej, Dopóty nie nastąpi koniec. Dlatego wszyscy, którzy dzisiaj psioczą na Boga, psioczą na Jezusa, są niepoważnymi ludźmi. Jak psioczysz na Jezusa, to spójrz na krzyż i przypomnij sobie, kto do niego został przybity. Ty czy Jezus? Bo jeśli ty, to masz prawo psioczyć. Chociaż nie do końca, bo przecież zasłużyłeś na to. Ale jeśli Jezus, to po prostu zamknij się i z pokorą przyjmij to, że ktoś cierpiał z twojego powodu. Jeżeli nie chcesz Jego łaski, nie chcesz Jego przebaczenia, to twoja sprawa. Ale nie ośmielaj się psioczyć na kogoś, kto własne życie oddał w ofierze za ciebie. Jezus ratował tam, na tym miejscu, nie tylko tych dwóch opętanych. Uratował pasterzy. Można powiedzieć, że nic nie groziło jego uczniom, ale tylko dlatego, że on był z nimi, więc ratował swoich uczniów. Zginęły świnie, zginęły zwierzęta. To przykre, ale taki jest dzisiejszy świat. To my doprowadziliśmy ten świat do takiego stanu. To z naszego powodu całe stworzenie cierpi, boleje. I jak mówi Biblia, całe to stworzenie wyczekuje z niecierpliwością i z nadzieją, a na objawienie się synów Bożych. Bo kiedy, kiedy ludzie naprawdę poznają Chrystusa, kiedy ten świat się zmieni, to całe stworzenie będzie pełne radości. Całe stworzenie będzie wdzięczne. I z całym stworzeniem człowiek będzie miał bliską społeczność, ale nie teraz. Nie w tym momencie. Ale ta historia się nie kończy na tym. Oto pasterze, którzy byli świadkami tego wszystkiego, uciekli. Pobiegli do miasta i opowiedzieli całą historię. Jak zareagowalibyśmy my? Trudno powiedzieć, ponieważ jesteśmy różnymi ludźmi. Ale wiemy, jak zareagowali tamci ludzie. Oni przyszli do Jezusa. Kiedy Go zobaczyli, zaczęli Go prosić. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że oni uznali Jego autorytet. Oni nie rzucili się na Niego z pretensjami. Przecież w końcu ich majątek zginął. Ale oni nie rzucili się na Niego. Oni zaczęli Go prosić, bo oni wiedzieli, że w tym człowieku jest moc. Że to nie jest jeden z nich, że to jest ktoś inny, ktoś nadzwyczajny. Więc nawet nie wspominali o straconym bogactwie, o zabitych świniach, ale poprosili Go: Panie, odejdź od nas. I wiecie, to jest przerażające, ponieważ to zdarza się po dziś dzień. Naprawdę nie brakuje ludzi, którzy mówią: Panie, odejdź od nas. Odejdź od nas.
Byłem czasami świadkiem takiej sytuacji, kiedy ludzie mówili: nie, nie będę czytał Biblii, bo nie chcę sobie narobić kłopotów. To nie był, to nie była przypadkowa wypowiedź. Była wypowiedź człowieka, który uznał autorytet Biblii, wiedział, co w niej może być. I wiedział, że kiedy ją będzie czytał, to rzeczywiście on jako grzesznik narobi sobie kłopotów. Więc wolał udać, że nic nie wie o Bożym Słowie. To oczywiście nic nie zmieni w jego życiu, ponieważ oskarżenie go dogoni szybciej niż sobie to wyobraża. Ale przecież znamy ludzi, wielu z nas zna ludzi, którzy poznali Chrystusa, a jednak go odrzucili, podeptali. Chociaż nigdy nie zaprzeczyli temu, że to jest Syn Boży. Nigdy nie zaprzeczyli temu, że to jest Mesjasz. Nigdy nie zaprzeczyli temu, że to Bóg. To jest przerażające, ale to pokazuje nam, że grzech, a za grzechem ukryty szatan, mają też moc, aby ludziom zamykać oczy, aby ludzie byli ślepi, aby nie widzieli, nie słyszeli, nie rozumieli. To straszne, ale prawdziwe i miejmy tego świadomość. I kochani, ratujmy swoje życie, dopóki jest ta możliwość. Co wybierzesz w swoim życiu? Jezusa czy świnie? Co wybierzesz? Jezusa czy świnie? Wbrew pozorom, to jest wybór pomiędzy życiem a śmiercią. Pomyśl nad tym. Amen.